Przygotuj się. Dwa, jeden, start! trzydzieści lewy dwa. Prostuj, sto pięćdziesiąt. Przed przyczepą hamuj i trzymaj prawo. Trzymaj prawo. Lewy dwa, zacisk z uwagą, podbija, mocno podbija. Szykana od lewej, mega ślisko. Dziury. Budynek od prawej. Szykana od lewej z uwagą, ślisko. siedemdziesiąt. Schamuj na paletach. Nawrót od lewej. Ślisko. siedemdziesiąt. Schamuj na budynku, widzisz? Widzisz? Szykana od prawej, szykana od prawej, nie tnij z uwagą, mega ślisko, mega ślisko. Prawy trzy wypuść, za torami, za tory, podbija. Prawy trzy, pięćdziesiąt. Lewy trzy, cztery środkiem, uwaga. sto, prawy trzy podwójny, podwójny. Nawróć, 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 nawróć. Nie, nie. sto pięćdziesiąt, tak. Bierzesz tutaj. sto pięćdziesiąt. Schamuj na przyczepie. I trzymaj lewą, lewą. I prawy dwa podwójny. Uwaga, podbija. pięćdziesiąt. Lewy trzy, może cztery środkiem. Uwaga, mega ślisko. sto i prawy trzy. Tutaj uwaga, bo będzie ślisko. Dobrze? I meta. Jedziesz, jedziesz i stop, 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 stop. Hamuj się, hamuj się. Dobrze. Okej.
Kurde, trochę przesadziliśmy, nie?
Trochę przesadziliśmy, no. Co zrobić? <laughs> Dzięki wielkie.
Dzięki.